Bądź uwielbiony, Panie mój, bądź wywyższony, Panie mój. Do księdza Zygmunta módlmy się, świętego kapłana, co wspiera mnie. Do księdza Zygmunta módlmy się, świętego kapłana, co wspiera mnie.
Ojciec założyciel zachwyca mnie właśnie, gdy patrzę w tej chwili na tych biednych, chorych, nieraz tak, takich przez wiek już i pochylonych, i niepełnosprawnych. I dziękuję Bogu, że to dzieło jest, że właśnie kontynuujemy to, to Jego pochylanie się nad człowiekiem cierpiącym, bezradnym, człowiekiem posuniętym w latach. Siostry pielęgniarki, które pamiętam z mojej młodości, tak pełne ofiary, pełne poświęcenia miłości do tych właśnie najbardziej ludzi pochylonych, pokrzywdzonych życiem i, i wiekiem. Naśladujmy go w tym pochylaniu się w miłości wobec drugiego człowieka.